Takie małe rzeczy. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. To sprawdźmy, jaka temperatura jest w tym momencie i nawet nie siedem, a dziewięć stopni w Warszawie, dziewięć też w pozostałych miastach Polski południowo-wschodniej. Wyróżnia się Zakopane, bo tutaj pięć stopni, na północy od czterech do dziewięciu. Najchłodniej mamy teraz, najchłodniej jest w Szczecinie, trzy stopnie. Pada w centrum, pada miejscami na południowym wschodzie i zachmurzenie całkowite jest w Krakowie, w Rzeszowie, a w pozostałych miastach mamy szansę na słońce o poranku. Co się będzie działo później? Chmur przybędzie i to w całym kraju. Nad Lublinem dzisiaj zachmurzenie całkowite i południowo-wschodnia część Polski i południowa z chmurami deszczowymi. Wiatr słaby i umiarkowany, wschodni, północno-wschodni, czyli nadal będzie napływać do nas chłodne powietrze. We wtorek i w środę chmur nadal sporo i nadal będą pojawiać się opady. We wtorek prawie wszędzie, w środę na południu i na zachodzie. A co dalej? Im bliżej weekendu, tym więcej słońca i też trochę wyższa temperatura. W czwartek do czternastu stopni, w piątek również, a w sobotę nawet do siedemnastu osiemnastu stopni i w sobotę bardzo dużo słońca. Sprawdźmy, jak dzisiaj będzie dokładnie wzdłuż linii wybrzeża. Sporo chmur we Władysławowie i w Międzyzdrojach przelotne opady. Na termometrach od dwunastu do czternastu stopni. Na północnym wschodzie Mazury dzisiaj dziesięć stopni, taka temperatura powietrza, ale nigdzie nie powinno padać. No to jeszcze południowa część kontynentu. Dzisiaj na Majorce niebezpieczne burze, poza tym opady. W Lizbonie i w Saint-Tropez padać nie powinno. Temperatura powietrza wyniesie od dwudziestu czterech do dwudziestu siedmiu stopni. Chorwacja i Włochy. Trochę deszczu, trochę słońca, temperatura powyżej dwudziestu stopni, podobnie jak temperatura wody. I południowo-wschodnia część kontynentu, gdzie miejscami popada i to wręcz intensywnie. Aleksandria, Larnaka i Hurghada z bezchmurnym niebem i tutaj temperatura powyżej trzydziestu stopni. Do zobaczenia.